Cześć, z tej strony Paweł.
I Marcin.
Nakręceni sportem podcast. Za realizację oczywiście odpowiedzialna jest Julka. Witamy w odcinku podsumowującym niedawno zakończone Euro. Szczególnie skupimy się oczywiście na meczu finałowym, który odbył się w Berlinie pomiędzy Hiszpanią a Anglią. Liźniemy troszeczkę temat zakończonego Copa America. Żaden z nas tych meczy nie oglądał, natomiast podsumujemy sobie krótko wyniki i kwestie z tym związane. No i jakieś takie małe wprowadzenie do piłki klubowej. Myślę, że to będzie w dzisiejszym odcinku.
Taka mała prezentacja była ostatnio. Mało ludzi przyszło, osiemdziesiąt tysięcy.
Tak, dokładnie tak.
No.
E, więc osiemdziesiąt pięć dokładnie rzecz biorąc nawet.
Naprawdę? Ja widziałem, to przybyło Ronaldo.
Tak.
Przez pojemność chyba tylko, tak?
Przebiło, tak, tak, tak. Przebiło.
No dobra.
No tak, bo z tego względu, bo no właśnie, dokładnie później.
Ale to później, dobra.
No to przejdźmy sobie do, jakby do, do tematu Euro. Możemy ewentualnie króciutko jeszcze omówić półfinały, bo wydaje mi się, że nie rozmawialiśmy o samych półfinałach.
Wydaje mi się, że i to potwierdziło się w finale, Anglia wszystkie drużyny próbuje sprowadzić do swojego poziomu i <clears throat> oglądając ten finał, wydaje mi się, że no, głównie to robią e, poprzez takie odbijanie tych ataków do bocznych sektorów.
Mm.
Tam zwykle albo Luke Shaw, albo Kyle Walker sobie jakoś e, z tymi atakami radzili, lepiej lub gorzej. Natomiast e, no właśnie, z tą Holandią Anglia zagrała najlepszy mecz na Euro swój, albo jedyny dobry.
Zdecydowanie najlepsze.
Raczej, raczej tak.
Chyba tak, nie raczej, czy inaczej, tak, dokładnie.
Pierwszy raz poszła ofensywnie do przodu, e, rozgrywała fajnie akcję i to ona była drużyną e, wiodącą.
Mhm.
Naprawdę pierwsze skrzypce e, przede wszystkim w rozegraniu, na przykład wiedli e, Jude Bellingham, natomiast mm, no, to, czego zabrakło, no to może zabrzmi sztampowo, no ale dziewiątki. No, Harry Kane rozegrał najgorszy turniej, mm, chyba jaki pamiętam, jaki widziałem w wykonaniu Kane'a, no bo patrząc też na oczekiwania, że to był e, absolutny potwór w sezonie ligowym w Bundeslidze. E, Na Euro tego nie było widać, a Ollie Watkins, który był w dużo lepszej dyspozycji w Aston Villa, e, praktycznie nie dostawał szans. Tak samo Cole Palmer i to wszystko się zemściło w finale, no bo widać to było jak na dłoni i w, właśnie z Holandią czy z Hiszpanią, że przede wszystkim Cole Palmer jest nieodzowny tej drużynie i
Jest zawodnikiem naprawdę w sztosowej formie, który rozegrał znakomity sezon i też Oli...
w przeciwieństwie do Fodena dowiódł, do, dojechał na tym Euro, też wchodząc na ogony, a Foden miał no, grać w pierwsze skrzypce i tego się nie udało zrobić.
Do... Tak. No, zawodnik Premier League w końcu, tak?
Mhm.
Więc e, sezonu Premier League właśnie rzecz biorąc, nowe zero zero siedem, zero goli, zero asyst, siedem rozegranych meczy. E, Phil Foden i no, no szkoda na pewno, bo jakby nie ma co ukrywać, że Anglik ma za sobą naprawdę bardzo dobry sezon, ale na pewno nie pokazał tego na Euro. Osamotniony w finale był Jude Bellingham, w zasadzie do momentu wejścia na boisko wspomnianego przez ciebie Cole'a Palmera który po asyście wspomnianego e, piłkarza Realu Madryt no, zaliczył znakomitą bramkę. Zresztą odnoszę też takie wrażenie, że bramka Palmera pokazała, że gdyby Unai Simon był częściej testowany, to Hiszpania nie miałaby aż tak komfortowych sytuacji w wielu meczach.
Może, może kontrowersyjnie teraz powiem, ale Jordan Pickford jest zdecydowanie lepszym bramkarzem niż Unai Simon i był zdecydowanie lepszym bramkarzem na tym turnieju.
Na pewno był lepszy na tym turnieju. Nie wiem, czy ogólnie jest lepszym bramkarzem, ale okej, okej, na poziomie reprezentacyjnym się zgadzam.
Ja bym powiedział, że na poziomie reprezentacji, no, no o tym raczej rozmawiamy, to powiedziałbym, że tak, bo klubowym no to no jednak bramkarz Evertonu popełnia różne błędy i babole, ale właśnie w reprezentacji Anglii e, dokładnie i, i z Hiszpanią też to robił, naprawdę do pewnego momentu dobrze bronił, e, natomiast e, jeżeli ja bym miał wskazać takiego cichego, niesp- niespodziewanego M V P, to byłby to Marc Cucurella.
Tak, no to jednak Unai Simon jest dla mnie dużo, dużo wyżej notowany. Wznosi się na wyżyny. To taki trochę przykład. Mm.
E, rozegrał świetny sezon w Chelsea, e, był naprawdę solidny w każdym meczu, a w tym finale no to po jego właśnie tam akcji, mm, przejęciu i e, zamieszaniu, tak, no tak dokładnie, przejęciu i e, podaniu padła e, bramka na dwa jeden, no absolutnie z niczego w samej końcówce i dała Hiszpanii e, kolejne upragnione Mistrzostwo Europy.
Asyście. Mm.
E, chora statystyka, ale Hiszpanie po prostu nie przegrywają finałów, czy to reprezentacja, e, czy to e, drużyny klubowe.
Tak, tylko jeden z pięciu, tylko jeden z pięciu finałów przegrany przez Hiszpanię na poziomie reprezentacyjnym.
Nikt nie może.
E, czy wygrali aż czterech z pięciu. I w ogóle też e, na potwierdzenie jeszcze tego, o czym ty mówiłeś o wątku Marka Cucurelli, no wygryzł przecież z składu Grimaldo, zawodnika, który rozegrał genialny sezon pod skrzypcami Xabiego Alonso.
Mhm. Ale Cucurella też niedoceniany był w Chelsea przez długi czas.
Zresztą
W tym sezonie dopiero Ma- Pochettino do niego trafił. E, przestawił go na taką pozycję lewego obrońcy, owszem, ale takiego e, odwróconego lewego obrońcy, jakkolwiek to brzmi, po prostu wchodzącego do środka e, pola i rozgrywającego tą lewą swoją nogą, która jest świetnie wyważona. I to w końcu dało tą wolność Cucurelli. E, także tą odwagę nawet przekuwał w akcji już typowo w bocznym sektorze boiska, co widzieliśmy między innymi na tym Euro. Więc to jest dla mnie taki e, cichy M V P razem z Carvajalem, który nie jest cichym M V P. Moim zdaniem był jednym z najlepszych druży-, po prostu e, zawodników w tym momencie w ogóle na świecie.
jest, absolutnie tak.
No, no, to trzeba to sobie powiedzieć.
Tak, jeśli idzie o, na, na prawej, na swojej pozycji nikt, uważam, nie rozegrał tak dobrego sezonu jak Dani Carvajal.
Tak samo Dani Carvajal też nigdy nie rozegrał takiego dobrego sezonu jak w tym sezonie.
Tak, zdecydowanie jakby i pod kątem indywidualnym, też bardzo mocno pod kątem e, drużynowym, no przecież e, tak.
No gol na tym Euro, gol w Lidze Mistrzów to jest bardzo dużo.
E, za, e, zawodnik meczu finału Ligi Mistrzów, e, Mistrzostwo Hiszpanii, no mogli, Superpuchar Hiszpanii, moglibyśmy tak wymieniać.
Mhm.
Na pewno Dani Olmo znakomity turniej e, i w, właśnie współ, ogólnie współpraca Nico Williamsa z Laminem Yamalem.
Nico Williams.
E,
Morata bardzo underrated moim zdaniem była jego rola, ponieważ W tym finale, w momencie kiedy Anglia wyrównała, e, przez pewien moment było widać e, ten brak Moraty i tak jak mówię, ta druga bramka była no, kompletnie z niczego. Okej, okej, zawodnicy poszli, okej, zawodnicy...
Tak, ale strzelił ją os- zawodnik, który zmienił, yy, tak właśnie, zmienił Alvaro.
Oyarzabal, dokładnie. E, trzeba, trzeba pochwalić, że w tamtym akurat momencie Hiszpanie bardzo odważnie zostali, zostawali z przodu i dzięki temu dawali okazję.
Mm.
E, natomiast był, było widać ten brak, brak Moraty, który czy to w lewym sektorze, czy to w prawym sektorze e, boiska potrafił się odnaleźć właśnie tyłem do bramki, co no nie przysporzy mu zwykle fanów, ponieważ no nie jest to goleador. Natomiast ja osobiście, o, omijając jego charakter, który jest no jest jaki jest, e, teraz też transfer do Milanu po tym, jak mówił, że zostaje w Atletico.
Jego wartość dla drużyny. Tak.
No, osob- na pewno osobliwy zawodnik, to, to zdecydowanie.
Ciekawe, czy ucałuje herb. Yy, tak. <laughs> Mm.
Natomiast moim zdaniem to był dobry turniej Alvaro Moraty i był no, kapitanem też e, tej drużyny. No nie, nie, nie możemy mu tego e, zapomnieć i poprowadził swój zespół do zwycięstwa, także e, naprawdę brawo.
Tak, jak mówiłeś o tym, że, że momentami brakowało dziewiątki. Ja bym też powiedział, że ogólnie Anglii w tym spotkaniu finałowym bardzo mocno zabrakło środka pola, bo no świetne spotkanie rozegrał Jude Bellingham, ale w zasadzie no nikt go w tej strefie boiska nie wspierał.
Mhm.
Declan Rice bardzo słabe zawody, właśnie Phil Foden kompletnie niewidoczny. E, trochę też brakowało, wiadomo, to nie, nie zawodnik środka pola, ale Bukayo Saka też nie rozegrał jakiegoś świetnego spotkania. Natomiast po stronie hiszpańskiej, no Rodri e, przez wielu przymierzany do złotej piłki, moim zdaniem nad wyrost, e, ale mimo wszystko tak, dokładnie.
Po jednym dobrym turnieju to jest takie bardzo, bardzo znamienne mimo wszystko dla internetu, e, że w momencie, kiedy jeden zawodnik e, zagra solidny turniej, nie powiedziałbym nawet, że Rodri zagrał jakieś fenomenalne zawody, był bardzo solidnym punktem swojej drużyny w każdym spotkaniu.
Dla mnie nawet lepszy był Dani Olmo właśnie, o którym już wspomnieliśmy.
Tak.
Właśnie chciałem powiedzieć, że on się...
Ja bym nawet Nico Williamsowi bym, bym tę nagrodę dał.
Tak.
Może to jest takie uprzedzenie, że no, trzeba dać ofensywnemu zawodnikowi, który dał coś ekstra, ale trzeba też patrzeć na kontekst e, sytuacji, że e, Nico Williams i Lamine Yamal to pierwsi tacy klasyczni skrzydłowi Hiszpanii e, od dłuższego czasu, którzy mają to przyspieszenie, którzy idą ślepo w pojedynek po prostu i którzy wygrywają te pojedynki, którzy potrafią strzelić.
Od dłuższego. Potrafią dryblować i to mają bardzo wysoką technikę użytkową. Mhm.
Dokładnie, więc też bym ich e, wyróżnił, natomiast Rodri dla mnie to był taki zawodnik spokojnie z top trzy, top pięć turnieju, ale no kurczę, to nie jest e, dla mnie M V P. Moim zdaniem e, mimo wszystko Rodri ma bardzo dobry P R, zasłużenie, bo to jest najlepszy zawodnik na swojej pozycji na świecie, ale niekoniecznie na tym turnieju i niekoniecznie mm, główny kandydat do złotej piłki od razu. Patrząc, że w piłce klubowej, okej, wygrał Premier League, natomiast patrząc na ostatnie, ostatnią dekadę, no to City głównie wygrywało Premier League, więc, więc umówmy się, że o ile to jest zawsze osiągnięcie, no to jest to dosyć ułatwiające, że grał w Manchesterze City.
Mhm. No głównie wygrywało Premier League, tak.
E, wygrał Euro, wspaniale, a na przykład w Champions League e, poległ. No nie? No i wydaje mi się, że
Tak, i to w bez, właśnie w bezpośredniej rywalizacji też z innymi głównymi kandydatami do tej złotej piłki, czyli...
jak się idzie tym tropem, no to Dani Carvajal na przykład wygrał wszystko i był kluczowym zawodnikiem swojej drużyny w każdym z tych aspektów i ja bym optował za tym, że jeżeli mamy taki sezon, gdzie niekoniecznie możemy dać komuś z ofensywy tą złotą piłkę z takim czystym sumieniem, bo za każdym zawodnikiem są za i przeciw, to może dajmy ją Daniemu Carvajalowi, który pre- prezentował się więcej niż solidnie na przestrzeni sezonu, wręcz fenomenalnie, no, no umówmy się.
Mhm. Tak.
E, Był kluczowym zawodnikiem i był kluczowym zawodnikiem w tych finałach, e, które zresztą wygrał.
No tak, no i ostatnimi chyba obrońcami, którzy w ogóle zdobyli złotą piłkę, to był Cannavaro i chyba Roberto Carlos.
Więc Cannavaro? Możliwe.
Możliwe, na pewno Cannavaro.
Mhm.
Tutaj się zgadzamy. W ogóle jeszcze a propos tego mówiłeś te chore statystyki Hiszpanii. W dwudziestym pierwszym wieku żadna inna drużyna oprócz nich nie była w stanie wygrać tego turnieju więcej niż raz, a Hiszpanie dokonali tej sztuki już trzykrotnie, więc jest to...
Mhm. Na Euro dwa tysiące ósmym, które było chyba szesnastozespołowe, czyli elitarne, dwanaście, gdzie było troszeczkę więcej tych zespołów, ale też nie tak dużo jak teraz.
Do... Mm?
No i dwadzieścia cztery, czyli po dwunastu latach, gdzie Hiszpania troszeczkę wraca z takiego niebytu, no bo mm, była taka, ten taki okres limbo pomiędzy tą wielką e, Hiszpanią e, jeszcze e, wygrywającą, tak.
Można powiedzieć, że każda następna reprezentacja żyła trochę w cieniu tej, tej wielkiej generacji.
Jeszcze ta, jeszcze ta generacja Del Bosque, e, no, ułożona głównie na tych piłkarzach Barcelony, Guardioli, ale też e, Realu Madryt.
Mm.
Mm, no to była po prostu maszyna do, do zabijania, no i, i to było wtedy w miarę oczywiste, przynajmniej w tym dwunastym roku, że ta Hiszpania od zwycięstwa do zwycięstwa pokroczy spokojnie e, po tytuł.
Tak.
W zero ósmym troszeczkę mniej to było oczywiste. E, natomiast w tym roku to w ogóle nie było oczywiste. Niektórzy eksperci dawali Hiszpanię jako rozczarowanie potencjalne turnieju. E, selekcjonerem jest Luis de la, de la, de, de la Fuente, przepraszam, który był e, trenerem młodzieżówki wcześniej. E, więc też nie miał takiego doświadczenia klubowego, gdzie my na przykład często w Polsce mówimy, że no trener, na selekcjoner to musi mieć bogate portfolio klubowe i tak dalej.
Doświadczenie klubowe, tak.
Niekoniecznie to chyba tak e, faktycznie wygląda, szczególnie że Southgate tak samo nie miał kariery klubowej.
W Polsce w ogóle Lamine Yamal by nosił ręczniki i torby, bo przecież młody się musi uczyć.
A to jest akurat, to jest e, moim zdaniem taki populizm, który szkodzi polskiej piłce, bo no z drugiej strony tych szesnastolatków po prostu aż dużo takich utalentowanych po prostu nie ma.
No nie, no nie ma. No i jakby powiedzmy, że w piłce hiszpańskiej jest ich trochę więcej, no ale...
Umówmy się. Jak ktoś jest, jak jest ktoś faktycznie aż tak młody, to często jest tak, że wchodzi do składu w Ekstraklasie, ale no ostatecznie nie daje za dużo, no bo to też jest taka specyfika ligi. E, ciężko młodym chłopakom, którzy nie mają może jakiegoś hormonu wzrostu w, w sobie, to nie jest aluzja do, do Messiego, e, Czasami dokładnie, no często się o tym mówi w tym, w tych takich polskich warunkach.
No tak, po prostu warunków fizycznych jakby.
Na pewno spłycam ten e, temat, bo nie jestem jakimś dużym ekspertem od e, szkolenia młodzieży, w ogóle od niczego nie jestem za dużym ekspertem, ale od tego to już szczególnie. Natomiast no, wydaje mi się, że e, w takiej lidze hiszpańskiej, gdzie ten Yamal to jest taki talent generacyjny, przynajmniej się taki wydaje na, na razie. Wiadomo, że wielu też było przed nim takich, którzy w tak młodym wieku nagle rozbłyskali, potem szybko gaśli, no bo to jest też taki e, kaprys młodości.
No i też y, obciążenie fizyczne pi- tych piłkarzy nieustająco wzrasta. Wspomniany przez nas Rodri nawet otwarcie o tym powiedział, że ile jeszcze będą w stanie piłkarze grać po siedemdziesiąt meczów w sezonie albo i więcej.
Mhm.
E,
Z przerwami dwa tygodnie pomiędzy tymi sezonami, prawda?
No dokładnie, no bo właśnie już y, myślę, że powoli dochodzimy do, do zamknięcia tematu Euro. No siedem meczy, siedem wygranych. Niesamowity bieg, można tak powiedzieć, y, Hiszpanii przez te mistrzostwa. Wygrał futbol, bo wygrała drużyna zdecydowanie najlepsza, najbardziej równa przez cały turniej, która prezentowała też najciekawszy, najciekawszą piłkę.
Powiem szczerze, że szczerze, że Anglia gdyby poszła na drugą stronę drabinki, to by nie zaszła dalej jak ćwierćfinał. No nie, nie oszukujmy się, że to była jednak drużyna, która starała się sprowadzić właśnie drużyny przeciwne do swojego poziomu i e, z, z wieloma się to udało, nie ukrywam.
No, dokładnie. No, chociażby z Holendrami wspomnianymi.
Dokładnie, ale, ale z Holandią to raczej, raczej w końcu tam e, wzniesie się bardziej na swoje.
Mhm. Wznieśli się trochę na swoje, na swój normalny poziom, na który powinni prezentować co mecz.
Dokładnie.
Mhm.
No, no tak, no ale taka Słowacja. No to, no to i tak samo Anglia też bardzo często traciła, praktycznie zawsze traciła pierwsza bramkę i dopiero potem się jakoś budziła.
O,
No to też widać taką kruchość, kruchość mentalną, może nie kruchość mentalną, ale no to, że jest nie tak swoim mentalem, że potrzebujesz takiego bodźca, żeby zacząć coś robić w meczu, gdzie no ta stawka sama z siebie jest po prostu bardzo wysoka i to, ten stres jest sam, sam sobie bardzo duży.
tak, od, odradzali się. Mhm. No i zdecydowana większość kadry po prostu wygląda, jakby nie dojechała. E, To jeszcze tylko zapytam Cię o największe rozczarowanie, największą rewelację Twoim zdaniem całego turnieju.
Mhm. Drużyn. Chodzi o drużyny.
Tak, oczywiście.
Um, no to rozczarowanie na pewno Włochy.
Mhm.
E, bez dwóch zdań, natomiast uważam, że równie dobrze możemy tam dać Francję, bo nie należy patrzeć tylko na sam wynik, tylko na to, co sportowo te drużyny prezentowały.
Tak jest. Co prezentowali. Mhm. Mhm.
E, a największe takie pozytywne, roz, e, pozytywne rozczarowanie, e, pozytywne zaskoczenie, no to na pewno Gruzja e, i nawet Rumunia, bym powiedział. To był to zdecydowanie turniej drużyn takich nieoczywistych, drużyn mniejszych oraz Hiszpanii, która też nie była do końca oczywista.
Mhm. Nie, bardzo nieoczywiste. Myślę, że na, na pewno nie w takim stylu. Jeżeli już, to bardziej właśnie myślałem, że będą się trochę ślizgać w stylu Anglików, a oni nie, jakby w większości meczy dominowali i właśnie w różnych konfiguracjach potrafili strzelać wiele bramek, potrafili przegrywać i odwracać te remontady takie tutaj.
Potrafili grać mądrze, jak mimo wszystko z Anglikami, bo bym powiedział, że ten finał poza tym okresem, gdzie Anglicy zaczęli przeważać i strzelili potem gola, to Nie powiedziałbym, że Hiszpanie jakkolwiek mm, ryzykowali, żeby ten mecz przegrać.
Mhm.
Dopiero wtedy, jak doprowadzili do remisu Anglicy, troszeczkę się cieplej zaczęło Hiszpanom zapewne robić, natomiast też szybko z tego wybrnęli, tak, no to
Myślę, że na tle takiej Hiszpanii większość zespołów wyglądałaby naprawdę słabo.
dokładnie.
E, także tutaj też troszeczkę można rozgrzeszyć za ten finał e, Anglików. Dla mnie...
Ale Gareth Southgate, kończąc temat, Gareth Southgate dzisiaj szesnastego lipca podał się do dymisji i ta jego ośmioletnia era w reprezentacji Anglii się zakończyła.
Mm, do dymisji.
E, uważam, że pierwsza połowa e, spuentowana tym Euro dwa tysiące dwadzieścia dwa tysiące dwudziestego pierwszego była udana, bo nie wyciągnął w końcu Anglię do e, finału i wyciągnął z takiego niebytu, gdzie Anglia przegrywała często w fazie grupowej na turniejach albo w jednej ósmej, e, a teraz w końcu wchodzą do finałów, no ale przegrywają w tych finałach.
Mhm.
I pytanie, czy to jest satysfakcjonujące dla kibiców, ale chyba bardziej rozczarowujące niż e, nawet odpadnięcie w takiej jednej ósmej finału, gdzie po prostu stwierdzasz, ok, byliśmy słabi na tym turnieju jak zwykle, żyjemy dalej, a tutaj <clears throat> kraj wydaje się żył nadzieją, no ale skończyło się jak skończyło, a ta druga połowa,
Hiszpanie mają patenty po prostu na finał, właśnie to już mówiłeś.
ta druga połowa Southgate'a, no to dogorywanie i, i taka, taka, takie rozkładanie i brzęczkizacja, powtarzam, tego projektu, e, bo to trochę widać, że, że ci zawodnicy nie rozgrywają jakoś, jakoś super, nie ma między nimi chemii, nie ma takiego porządnego systemu, tylko...
Mm. Żaden z nich w kadrze poza Pickfordem nie jest w stanie wznieść się na poziom wyżej niż w piłce klubowej, a mam wrażenie dziewięć na dziesięć z nich właśnie zalicza mocny zjazd po prostu, no Stones, Walker.
Mm. Dokładnie.
Ja tylko jeszcze ze swojej strony powiem, że dla mnie rozczarowaniem właśnie Francja, a jeśli idzie o pozytywne zaskoczenie, to Turcja, jakby zważywszy na to, że przed samym turniejem przegrali z Polską, a ostatecznie zaszli do ćwierćfinału i grali naprawdę bardzo fajny futbol.
Mhm.
To dla mnie to pozytywne zaskoczenie całego turnieju, też z Gruzją gdzieś się zgadzam. No Euro, oprócz tego oczywiście w podobnym czasie toczyło się Copa America. Pro forma musimy powiedzieć, że Argentyna wygrała. Z tego też tytułu Leo Messi stał się oficjalnie najbardziej utytułowanym piłkarzem w historii dyscypliny.
No, co by tu powiedzieć, no na pewno nie był on kluczową postacią na tym turnieju, wręcz powiedziałbym, że no, był dosyć podobną postacią do Ronaldo na Euro, czyli no, raczej zawodnikiem, który jest tam, bo jest, to się nazywa Lionel Messi, jest też ważnym elementem moralnym, natomiast wiadomo, że to młodsi koledzy, którzy no, grają jeszcze w europejskich ligach najsilniejszych, powinni brać na siebie ten ciężar, no i w finale Messi z kontuzją się musiał, musiał opuścić boisko w sześćdziesiątej minucie.
Mhm.
Notabene się popłakał, także nie wiem, czy on mógł i czy to jako kapitan to, to zrobił źle, czy dobrze.
Te, zrobił to po to, żeby się popisać, tak, pod publiczkę dokładnie.
Pod publiczkę też myślę. Pod, pod...
Tutaj na pewno myślę, że wielu komentatorów w Polsce już na pewno takie tezy przyjęło.
Tak jest. Nie, właśnie, właśnie nie.
A właśnie nie, okej, no bo to dotyczy tylko Cristiano Ronaldo. No, no cóż. E,
Oczywiście, oczywiście tutaj bardzo uprzedzeni jesteśmy pod tym względem, natomiast troszeczkę tak to wygląda, że e, no, emocje, emocje jak widać tutaj obu panów dopadają, no bo obaj panowie są niesamowicie ambitnymi ludźmi, sportowcami.
no jest jedna narracja przyjęta w tym kierunku, no. I żyją tym sportem, to jest ten...
Dokładnie. I to obaj czują koniec ery.
Na... Tak.
Natomiast Lautaro Martinez moim zdaniem też się dał, e, tak się włączył do tego wyścigu o tą piłkę.
O właśnie. O złotą piłkę. I Julian Alvarez bym jeszcze wspomniał.
E, no, możliwe, możliwe. Natomiast ja bym tego Lautaro dał nawet właśnie do top pięć.
Mhm.
Na, na, na tym piątym miejscu, tak.
Znakomite sezony w Interze Mediolan, genialny wręcz, no i no może tam właśnie mocno tej Ligi Mistrzów u Lautaro zabrakło jednak.
Na tym piątym miejscu bym go w tym plebiscycie dał, ale bym go mimo wszystko dał, docenił też, że był królem strzelców w lidze włoskiej, nie, nie, naprawdę bezdyskusyjnym.
Mm. Mhm.
E, także gratulacje dla Lautaro, bo wydaje się, że to jest taki napastnik, którego Argentyna troszeczkę potrzebowała, który potrafi strzelić w finale. Pamiętamy na przykład e, Higuaina, który e, nie potrafił czegoś takiego e, powtórzyć i był antybohaterem Argentyny. Argentyna faktycznie za Scaloniego przeżywa wielki czas i troszeczkę czekam na to, co pokaże na przyszłym mundialu, który też się będzie...
Ja czekam najpierw na finalissime w ogóle, bo ten mecz między Hiszpanią a Argentyną będzie niezwykle ciekawy.
Ja się zastanawiam, jaki to będzie, jaki to będzie mecz, czy drużyny potraktują go poważnie, jak trofeum, czy potraktują to jako taką Ligę Narodów, sparring o troszeczkę większym prestiżu, no bo też tak może być.
Mhm. No poprzednim razem Argentyna bardzo poważnie podeszła do tego meczu i gdzieś...
No to wydaje się, że, że może być to bardzo ciekawy mecz. E, natomiast, no właśnie, pytanie, co będzie na Mundialu dwa tysiące dwudziestym szóstym, który będzie rozgrywany e, na Amerykach, <laughs> powiedzmy w, Ameryc- w Amerykach Południowej i Północnej e, i w Meksyku, natomiast, albo w tylko północnej Meksyku, chyba tylko w północnej Meksyku.
Mhm. Tak, wydaje mi się, że, że tak.
Natomiast i klimat, i strefa czasowa dosyć podobna dla Argentyny.
Hmm?
E, na pewno będzie bardzo gorąco, bardzo duszno i to będą takie, powiedzmy właśnie warunki pogodowe, które będą faworyzowały te drużyny, które są z tamtych, z tamtych właśnie stref.
Lokalne. Hmm. Tak samo jak to było, miało być przynajmniej w kontekście mundialu w Brazylii, ale ostatecznie gdzieś no zdominowały to tak.
Mhm. No jednak Niemcy, natomiast sami Niemcy mówili, skarżyli się e, w wielu wywiadach i po, i we wspomnieniach, że no, warunki w tej Brazylii były niesamowite, że nie było czym po prostu oddychać, że, że powietrze jest tak e, bardzo e, gorące i ciężkie.
Hmm. No w meczu na pewno z gospodarzami nie było tego widać.
Dokładnie. Natomiast e, jeszcze jedna historia odnośnie tego finału.
Hmm?
James Rodriguez e, rozegrał mm, świetny turniej, przypomniał sobie e, światu, no taki zawodnik czysto reprezentacyjny się wydaje.
O, bardzo, bardzo. Hmm. Znakomity wręcz.
E, jest tak, paru takich, natomiast James się będzie mi zawsze kojarzył e, z tym magicznym właśnie mundialem, dokładnie, e, i, i tylko z tym.
Z turniejem dwa czternaście, tak.
<laughs> I troszeczkę z tym Copa America, natomiast tak jak mówiliśmy, nie oglądaliśmy tych meczów, więc nie będziemy tutaj za bardzo mądrzyć. E, wygrała Argentyna, Messi e, ma spuchniętą stopę i jest najbardziej tytułowanym e, piłkarzem w historii.
Zgadzam się.
Także to, to by było na tyle. Natomiast e, inny dosyć taki dobry zawodnik został zaprezentowany ostatnio, dzisiaj.
Największa prezentacja właśnie dzisiaj, największa prezentacja w historii w ogóle futbolu.
Dokładnie. Kylian Mbappe przyjechał w końcu do Madrytu i nie policzę, ile razy ucałował herb Realu Madryt. E, szczerze mówiąc, nie wiem, czy ufam czemuś takiemu, że na pierwszym spotkaniu tak pięćdziesiąt razy e, całuję koszulkę, natomiast rozumiem
Uno, do, tre, hala Madrid! Tak, e, widziałem te porównania jakby właśnie między jego prezentacją a Cristiano Ronaldo, dużo zbieżnych rzeczy. No oby to było równie wielka kariera, natomiast w pełni się zgadzam z tym, co powiedziałeś przed wejściem na, na wizję, czyli że e, no Mbappe przychodzi tak naprawdę w najsłabszej formie, odkąd w ogóle pamiętam. Jakby w zasadzie Real Madryt zaczął się nim interesować e, w roku dwa tysiące siedemnastym, kiedy jeszcze wówczas był pił- piłkarzem A S Monaco.
i zaczął wchodzić na ten szczyt.
E, tak, sam Mbappe myślę, że jeszcze na tamten czas słusznie zdecydował, że to jest trochę za wcześnie na walkę z B B C.
Tak.
Potem był ten moment dwudziesty pierwszy, przede wszystkim dwudziesty drugi rok, no i nie oszukujmy się, ja wciąż y, czuję pewien niesmak w ustach związany z całą tą y, sytuacją i w ogóle osobą Kyliana Mbappé. Podobały mi się trochę takie komentarze, że to takie trochę kukułcze jajo w kontekście przede wszystkim tego, to co obserwatorzy podkreślają, czyli największą siłą e, Realu Madryt Carlo Ancelottiego przede wszystkim jest szatnia i, i e, tutaj ogólnie mm, ten team spirit.
Jest szatnia.
Natomiast cieszą na pewno wypowiedzi pokroju tego, że on nigdy w życiu nie myślał o tym, że poprosić o numer dziesięć, bo Luka Modric jest na tyle dużą legendą, że po prostu cieszy się, że będzie mógł dzielić z nim szatnię. I oby, i oby tak zostało, no myślę, że za rok weźmie.
No za rok weźmie.
Oby tak, oby tak pozostało, oby też gdzieś w tym e, klimacie tych zapowiedzi tego, że on zdaje sobie sprawę z tego, że będzie musiał ciężko pracować, że nie wie nawet, czy zagra w Superpucharze.
Ta, ta.
No wiadomo, no,
Ja już widzę, jak będzie ciężko pracował na pierwszy skład Kylian Mbappe.
no powiem tak, e, może być o to ciężko, ale z drugiej strony nie takie legendy były, czy, czy może nie tyle właśnie nawet legendy, co po prostu piłkarze byli siada- sadzani na, na ławkę rezerwowych, więc różnie to może być.
Powiem tak, jeżeli w tym sezonie Mbappe usiądzie więcej niż dwa razy ze względu na swoją formę, nie kontuzję, e, na ławce, e, i nie mówię tutaj o rotacjach albo, albo takich oczywistych, albo o formie, tylko Rayo Vallecano, tak wiadomo, no to, no to, to, to odliczamy, to jeżeli więcej niż dwa razy, to ci kupię dobre piwo.
Typu jakieś mecze z Arandiną albo tak, tak. Aczkolwiek Rayo Vallecano, w Rayo Vallecano jest o tyle złym przykładem, że w tym sezonie Real dwa razy z nimi zremisował i u siebie...
No dobra, wiem, wiem. Losowo, losowo sobie wybrałem drużynę, wiem, wiem, że to nie było najbardziej e, Dobre porównanie.
Tak.
Natomiast kupię ci dobre piwo, jeżeli tak będzie, bo wydaje mi się, że Mbappe się nie sadza na ławkę, jeżeli jest dostępny. No sorry, to jest takie nazwisko i to mnie, o tyle się tego boję, że to właśnie totalnie zakłóca mm, szatnię Realu Madryt, ponieważ Bellingham nawet jeżeli jako wielka gwiazda z powiedzmy bardzo drogą metką, e, który przyszedł, no to wciąż był zawodnik młody, który chciał się, którego tak troszeczkę, no tak onieśmielał ten Real Madryt, tak, te puchary Ligi Mistrzów i tak dalej. Natomiast Mbappe przychodzi jako zawodnik dojrzały i zawodnik mimo wszystko, okej, wiadomo, że nie w szczycie formy, natomiast powiedzmy w takim szczycie kariery mimo wszystko.
Ja bym powiedział, że zawodnik trochę spóźniony sportowo. Bo na my-, mam na myśli to właśnie, że trochę za późno mam wrażenie na to.
Może tak. No dwa, trzy lata na pewno za późno zasiedział się w tym P S G, gdzie od wielu lat no, nie miał tego celu, ten cel się powtarzał Liga Mistrzów, natomiast czy to P S G robiło realnie coś, żeby to tej Ligi Mistrzów dobić?
Tak. No, pod kątem transferowym na pewno, natomiast mm,
Było blisko, no tak, natomiast jeżeli chodzi o taką realną budowę, to uważam, że dużo lepiej to w tym sezonie na przykład tym minionym wyglądało, kiedy nie budowali na tych największych gwiazdach i, naj, i najdroższych e, właśnie zawodnikach tej kadry, tylko na młodzieży e, i takiej ciekawej mieszance i to wyglądało właśnie zdecydowanie lepiej niż e, wcześniej z Messim, Neymarem.
realność tego projektu. Mm. Oj tak. No, ge-, genia-, genialny Vitinha, znak, e, fe-, świetne objawienie też i chyba jeden z nielicznych pozytywnych, e, zawodników na Euro, e, czyli Barcola.
Mhm.
E, no trochę tych ciekawych nazwisk w Paryżu w tym sezonie było, z tym się zgadzam. No a z drugiej strony właśnie, tak naprawdę to też, e, trochę ta P S, Liga P S G w tym sezonie ciekła przez Mbappe, bo on naprawdę w większości meczy nie prezentował tego poziomu, który od niego oczekiwano.
Mhm. Tak samo na Euro.
No właśnie, to bardzo mocno na Euro.
I sam też to powiedział. Więc no ja mówię, ja, ja też mam pewien, pewien niesmak i pewne obawy do tego, do, dotyczące tego transferu. No ale wciąż no to jest Kylian Mbappe, no.
Tak, no jest to olbrzymie wydarzenie też, e, wi-, wize, dokładnie, wizerunkowe.
Ja to będę powtarzał. No to jest po prostu taki zawodnik,
No i to się wpisuje gdzieś w tą ideę Galacticos, poza tym e,
która nie, nigdy nie wypalała, więc nie wiem, czemu ludzie się odwołują do tej ery, która w sumie była najbardziej jedną z takich najbardziej nieudanych w ostatnich latach.
niewypałowych, tak? No można, można właśnie, no bo mimo wszystko to było, tak, robiło wrażenie i o to gdzieś chodzi.
Bo robiło wrażenie to, nie? I to jest taki, to jest taki tani chwyt, że właśnie naciągamy ci Beckhama.
Tak. No pas-, pasuje do tego wielkiego stadionu, e, Kylian Mbappé nowego i o to gdzieś chodziło.
No, dokładnie, no.
Poza tym no, s-, stało się gdzieś obsesją, e, prezesa Florentino Pereza, który nomen omen w ogóle będzie teraz, e, e, planuje w dwa tysiące dwudziestym piątym roku kandydować kolejny raz na, e, funkcję prezesa Realu Madryt. My, no i, i oczywiście, że tak, bardzo dobrze.
No i dobrze, no.
E, no Hiszpan jest naprawdę niesamowitą postacią, udowadniając po raz kolejny, że kiedy on sobie coś założy, no to po prostu tego dopina. Trans-
Chyba że, chyba że się zawodnik sam spali. Było blisko do, do tego, ale chyba się po, pogodzili panowie, to było widać dzisiaj.
I myślę, że w tym ostatnim etapie to raczej Mbappe musiał trochę bardziej prosić, aniżeli Florentino.
No, oczywiście.
E,
Natomiast to też dla Mbappe jest duża szansa, że wróci do tej formy, bo ten czynnik mentalny do niego dojdzie już znowu.
jest.
Że będzie mu się chciało, że będzie się, mam nadzieję, poświęcał temu zespołowi. Mam nadzieję, że to był też dzisiaj taki ruch, że te piętnaście Lig Mistrzów na, wynieśli na scenę. To było takie pokazanie, no Kylian, troszeczkę jeszcze musisz pokazać, tak, że ty tutaj nas próbowałeś ustawić po kątach w momencie, kiedy się wydawało, że Real nie jest aż na tyle silny. A teraz patrz, patrz.
A my w, w twojej erze zdobyliśmy dwie Ligi Mistrzów trzy lata, tak?
Tak.
No.
Tak, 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 tak. Gdzie P S G nie było nawet blisko, tylko, tylko w dwudziestym roku.
I my je, my je eliminowaliśmy zresztą jakby w drodze po tę Ligę Mistrzów, także te Kylian przeżywał też te upokorzenia.
Okej.
No zobaczymy, jak to będzie do powrotu lig europejskich jeszcze trochę czasu. Najpierw oczywiście z pretemporada, czyli ulubiony czas kibiców Barcelony, kiedy to mogą między innymi szczycić się zwycięstwami w klasykach z Realem. W każdym razie no na pewno będzie, będzie ten końcówka jeszcze przerwy letniej ciekawa pod kątem ruchów transferowych, zwłaszcza właśnie w Katalonii, gdzie możemy spodziewać się i transferów przychodzących, i, i, i wychodzących.
Mhm.
Zobaczymy, jak to się ostatecznie skończy. Podsumowaliśmy Euro. Takie sobie było to Euro.
Mi się osobiście nie, niezbyt podobało. Poza pierwszymi dwoma kolejkami fazy grupowej, jedną szesnastą to takie. I finałem, no to takie średnie, mimo wszystko.
Finał był dobry, szczególnie druga połowa. Mi się jeszcze półfinały w miarę podobały, a tak poza tym to na pewno cały turniej bardzo kiepsko oceniam, nie umiałem się w ogóle w niego wczuć, zresztą może mówiliśmy już o tym.
No, ja też nie.
E, także widać, że skoro się zapętlamy, to czas, żeby kończyć.
Dokładnie.
Nakręceni sportem podcast, za realizację oczywiście odpowiedzialna Julka, Paweł.
Marcin.
Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Hej!